Dzień dobry i ponownie witam w Expondo Gastro Experts. W tym programie zajmiemy się dzisiaj oczywiście promocją i wizerunkiem, a skoncentrujemy się na płatnych formach promocji dla food trucka. Nazywam się Michał Rowski i serdecznie zapraszam. Jak zawsze na początku przypomnę, program nadawany jest na żywo, wobec czego zachęcam do korzystania z naszego czatu, gdzie możecie zadawać pytania i dzielić się z nami waszą opinią. Im więcej tego wpłynie, tym lepiej omówimy temat, a tematem dzisiaj są płatne środki promocji dla food trucka. W moim studiu dzisiaj gość Łukasz Tomaszczyk z firmy Carted kropka p l, zajmującej się szeroko pojętym marketingiem wirtualnym.
Witam.
Także przystąpmy do omówienia tematu. Płatne formy promocji. Tutaj, tutaj, że tak powiem, w tej sferze, w branży gastronomicznej jest to raczej rzadko spotykane. Natomiast sam się przekonałem, że może to przynieść niesamowite rezultaty, jeżeli jest robione dobrze. I tutaj, ponieważ jesteś ekspertem od S E O, powiedz mi, jak przygotować się do prowadzenia kampanii reklamowych?
Aby dobrze przygotować się do, do, do prowadzenia jakiejkolwiek kampanii, czy to płatnej, czy bezpłatnej, należy w pierwszej kolejności wdrożyć analitykę. Dzięki analityce będziemy w stanie mierzyć, analizować realizację naszych celów. Tutaj powiedzmy sobie na wstępie, jakie cele zakładamy sobie dla naszej działalności, co chcemy osiągnąć i po prostu poprzez tą analitykę wdróżmy zdarzenia, które będą nam te cele właśnie realizowały, mierzyły, czy będą mierzyły nam realizację tych celów. I, i po prostu na podstawie tego będziemy mogli podejmować odpowiednie kroki dla optymalizacji, czy to kampanii płatnych, czy, czy dla kampanii bezpłatnych, tak żeby zmaksymalizować zyski i po prostu też, żeby te kampanie były jak najbardziej efektywne.
Rozumiem. W takim razie, jaki rodzaj reklamy polecałbyś dla food trucka?
Food truck, czy w ogóle gastronomia, nazwijmy to trochę objazdowa, jest to taki specyficzny rodzaj działalności, gdzie, gdzie tutaj najbardziej sprawdziłyby się kampanie płatne, kampanie w social media, czy to na Facebooku, czy na Instagramie, najlepiej jednocześnie na obu tych portalach. Zakładając konto menadżerskie, jesteśmy w stanie tworzyć kreacje reklamowe dla jednego, jak i drugiego portalu. Jesteśmy w stanie targetować po prostu wyświetlanie tych reklam mhm. dla odpowiednich grup użytkowników. Poprzez właśnie takie targetowanie jesteśmy w stanie odpowiednio dopasować nasze reklamy do, do, do po prostu do osób, które faktycznie interesują się naszym tematem, które szukają informacji na temat food trucków, szukają informacji na temat tego, gdzie taki food truck się znajduje, jako, jaką ma ofertę, w jakich godzinach jest otwarty. Poprzez takie właśnie targetowanie staramy się obniżyć jak najbardziej koszty prowadzonych kampanii, a jednocześnie w ten sposób maksymalizować zyski.
Rozumiem. Czy w czasach social media, wszystkich mediów społecznościowych, warto reklamować się w lokalnych mediach?
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie, gdyż nie wiemy, jaka jest, nie, nie, nie mając konkretnego przykładu, nie wiemy, jaka jest moc lokalnych mediów społecznościowych, raczej lokalnych mediów, mhm. przepraszam, nie lokalnych społecznościowych, tylko lokalnych mediów, lokalnych gazet. W momencie, kiedy, kiedy dane gazety są, czy lokalne media są po prostu słabej jakości, słabe, takie kampanie nie zawsze docierają do odpowiednich osób, czy, czy mają niewielkie zasięgi. Jednakże tutaj w przypadku kampanii płatnych, tak jak mówię, nie zawsze ma to sens, jednak z drugiej strony lokalne media zazwyczaj są stronami, które mają po prostu większą widoczność niż nasza strona internetowa. I w taki sposób promując, umieszczając w, w takiej lokalnej gazecie artykuł gościnny, który opisze nasz, nasz biznes, nasz food truck, jesteśmy w stanie pojawić się wyżej z racji właśnie tego, że, że ta strona jest mocniejsza od naszej strony. Jesteśmy w stanie pojawić się wyżej w wynikach wyszukania, przez co użytkownicy mogą docierać do tego artykułu. Docierając do tego artykułu mogą poprzez link umieszczony w tym artykule dotrzeć następnie do naszej strony.
Do naszej strony, rozumiem. Wspomniałeś o analityce. Czemu jest tak ważna dla reklam?
Analityka jest ważna dla reklam, ale również dla kampanii bezpłatnych z tego powodu, że właśnie dzięki analityce jesteśmy w stanie mierzyć nasze realizację naszych celów, jesteśmy w stanie mierzyć czy targetować, grupować użytkowników na, na takie grupy, które są za, po prostu zainteresowane naszym, naszym tematem. Dzięki temu w przypadku odpowiedniego stargetowania użytkowników możemy wyświetlać reklamy właśnie, właśnie bezpośrednio do takich grup, a nie tak zwanie nie szeroko, gdzie w, w momencie, gdy, gdy nasze kampanie będą wyświetlane bardzo szerokiemu gronu odbiorców, ten budżet może bardzo, bardzo szybko nam znikać, możemy przepalać bez konkretnej konwersji nasze środki finansowe.
Mhm.
Chodzi o to, że po prostu użytkownik, który nie jest zainteresowany naszym biznesem, ze względu na choćby na dwuznaczność naszego języka, słów w naszym języku, może po prostu kliknąć w naszą reklamę, wejść na naszą stronę, ale automatycznie z niej wyjść, bo nie jest to to, nie, nie jest to to, czego szukał.
Bo nie tego szukał. Rozumiem. Tutaj wspomniałeś o kilku rzeczach, właśnie o analityce. To brzmi no, do, dosyć, no, jako dosyć skomplikowany proces. Czy warto samemu spróbować sił z promocją, czy trzeba od początku zdać się na współpracę z agencją, z jakąś firmą?
No to jest bardzo trudne pytanie. Jeżeli jest, jeżeli mamy odpowiednie środki finansowe, jeżeli mamy odpowiednią ilość czasu, mamy jakieś zdolności, czy to copywriterskie, czy, czy po prostu graficzne, no jesteśmy w stanie tą kampanię w jakiś sposób przygotować. Ale czy ta kampania będzie na tyle zoptymalizowana i na tyle będzie przynosiła korzyści nam i nie będziemy przepalać budżetu, no to już jest kwestia właśnie do ocenienia po, po jakimś czasie, po wypróbowaniu kilku kampanii i po dokładnej analizie, dzięki, dzięki właśnie tej analityce możemy, możemy sprawdzić skuteczność naszych działań. W przypadku, kiedy zlecimy to agencji, no wiadomo, część, część tego naszego budżetu, dostępnego budżetu będzie zabierała obsługa, która jest dość, dość kosztowna.
Mhm.
W agencjach dość kosztowne są obsługi kampanii reklamowych i wtedy no, niewiele może nam pozostać właśnie na tę kampanię, więc wszystko zależy od tego, jaki posiadamy budżet, no i czy, czy jesteśmy w stanie, mamy dodatkowe zdolności, żeby tę kampanię przygotowywać.
Mhm. Tutaj wspomniałeś budżet. Od siebie zadam tutaj pytanie, mianowicie ten budżet można jakoś redukować, prawda? To znaczy są, są media, które są troszkę tańsze, rozgłośnie studenckie, lo, lokalne tygodniki. Także te, tego chyba troszkę jest, prawda? Że gdzie, gdzie można się reklamować.
Jak najbardziej form płatnej reklamy jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Od tutaj właśnie tych typowo wirtualnych, internet, media społecznościowe, czy, czy tutaj kampanie płatne poprzez formę reklamy banerowej, banery przy drogach, ulotki, naklejki na samochodach, czy, czy po prostu jakieś gazetki w tramwajach czy, czy autobusach.
Właśnie, tak.
Więc naprawdę wszystko zależy od tego, jaki mamy dostępny budżet. Jeżeli mamy go troszeczkę więcej, możemy bardzo szeroko spróbować te kampanie płatne uruchomić.
Mhm.
Jeżeli mamy go troszeczkę mniej, starajmy po prostu się zacząć od, od tych mniejszych kampanii, mierzmy efekty tych kampanii i w, wtedy podejmujmy decyzję, w którą stronę iść.
Mhm.
Jeżeli kampanie są po prostu efektywne, pozostawmy je, a próbujmy rozszerzać po prostu inna, na inne po prostu źródła.
Rozumiem. Widzę, że wpływają kolejne już pytania od naszych widzów, wobec czego przejdźmy do działu pytań i odpowiedzi.
Na sam początek pytania, które wpłynęły do nas przez maila od Krystiana S. Mam jednego food trucka i zmieniam często lokalizację. Czy warto wydawać pieniądze na pozycjonowanie?
Zdecydowanie nie. Znaczy wszystko tutaj zależy od tego, czy zapytania lokalne, typu na przykład fraza food truck plus lokalizacja, miasto, są po pierwsze wyszukiwane. Jeżeli są wyszukiwane i konkurencyjność w takim, w takiej lokalizacji jest niewielka, to to wtedy warto poświęcić parę złotych i, i spróbować się pozycjonować w danej, w danej lokalizacji. Jednakże jeżeli ta konkurencyjność w dużych, szczególnie w, widoczne jest to w dużych miastach, jest bardzo, bardzo duża, wtedy wydane środki nie są adekwatne do, do efektu i, i w momencie, kiedy zmieniamy lokalizację, musielibyśmy za każdym razem po raz kolejny wydawać, inwestować swoje pieniądze.
Po, po raz kolejny inwestowałem.
Więc tutaj w takim, w takim przypadku lepiej jest po prostu zainwestować pieniądze w kampanie płatne, lokalne, które możemy w, w każdym momencie włączyć i, i w, po, po zakończonym evencie, po zakończonej gdzieś tam podróży możemy wyłączyć i, i, i po prostu już wtedy nie inwestować w tę, w tę, w tę kampanię.
Mhm, rozumiem. Kolejne pytanie od Piotreksa. Robiłem reklamy Google Ads i wydałem dużo pieniędzy, nie czując żadnego wzrostu zainteresowania moim biznesem. Czy takie działania się opłacają, czy ja coś robiłem źle?
No tutaj jest, jest to bardzo trudne pytanie, bo jakby nie mamy wglądu w tego, jak te działania były prowadzone. Jednakże mimo tego, że uruchamianie kampanii płatnych wydaje się dość prostym, prostym procesem, jednakże bardzo łatwo przepalić ten budżet. Tutaj właśnie mówimy o tych dwuznaczności języków, zawężeniu grupy odbiorców, targetowaniu użytkowników. W momencie, kiedy po prostu bardzo szeroko puścimy kampanię płatną, ten budżet bardzo szybko jakby zostaje zużyty. A, a jakby ta konwersja czy, czy przełożenie na, na, na realne zyski, na użytkowników jest, jest niewielki.
Realne zyski, tak.
No to właśnie dlatego jest to, jest to po prostu, gdy nie mamy tej umiejętności, nie mamy tego doświadczenia. W takim przypadku po prostu warto, warto zgłosić się do agencji, warto porozmawiać czy to z freelancerem, czy z osobą, która już takie doświadczenie ma i, i żeby sprawdził nam to, czy robimy wszystko dobrze. Jeżeli nie, no to poprowadził nas i pomógł nam tę kampanię zoptymalizować.
Mhm. Pytanie od Mariusza i powiem, że to, to narzuca się samo z siebie. Jaki minimalny budżet trzeba zaplanować? To znaczy domyślam się, że coś trzeba mieć na początku, żeby w ogóle zacząć taką kampanię.
Tutaj wszystko zależy od jakby konkurencyjności, od danej branży. Są branże, gdzie minimalna stawka na to, żeby się wysoko w, w tych kampaniach płatnych pojawiać, jest to koszt rzędu kilku, kilkunastu złotych. Więc tutaj W zależności od trudności danej, danej branży może nam czasami wystarczyć kilkaset złotych na, na kampanię. I tutaj mówimy właśnie o jakichś lokalnych kampaniach, gdzie, gdzie ta konkurencyjność jest, jest niewielka. Do, do kilkuset tysięcy nawet, jeżeli mamy, mówimy tutaj o kampaniach bardzo konkurencyjnych, powiedzmy związanych z, z, z biznesem, z, z bankami, czy, czy, czy tego typu sektorami gospodarki.
Także jak rozumiem, praktycznie górnego limitu na budżet nie ma.
Nie ma.
Natomiast jeżeli chodzi o dolny, to popraw mnie, jeżeli się mylę, naprawdę nie trzeba mierzyć jakoś strasznie wysoko. To znaczy w przypadku food trucków, tak jak już tutaj wspomnieliśmy, ulotki, reklamy banerowe, wizyty w mediach studenckich bądź też lokalnych, które nie są aż tak drogie jak telewizja publiczna czy też popularne stacje telewizyjne. Zresztą zawsze z reklamą wszyscy kojarzą telewizja, prawda? Mhm. To mogą być właśnie zwykłe ulotki bądź jeden czy dwa plakaty w mieście.
Dokładnie, dokładnie. Więc tutaj
War, war, warto zwiększyć swoje szanse. Krystyna pyta, czy możecie polecić mi publikacje, mogą być płatne, dotyczące zakamuflowanego psychologicznego oddziaływania na klientów w celu uzyskania lepszych opinii na Google? Ciężkie pytanie. Konkretne publikacje?
nie spotkałem się z konkretnymi publikacjami na temat tego właśnie te, tego zagadnienia. No musiałbym dokładnie przeanalizować. Prosiłbym o, o wysłanie maila z tym pytaniem. Zapoznamy się, poszukamy publikacji i postaramy się w najbliższym czasie po prostu odpowiedzieć na to pytanie.
Oczywiście. Krystyno, uprzejmie proszę, poniżej pojawi się adres mailowy. Prześlij proszę Cię jeszcze raz to pytanie, żebyśmy mieli Twój adres, abyśmy mogli je rozpracować i bardzo chętnie podeślemy dokładne informacje na ten temat. Póki co, alalalalon. Czy warto współpracować z blogerami? Jak się za to zabrać? Kogo wybrać? Myślałem o kimś z mojego regionu, z drugiej strony w sezonie jeżdżę po całej Polsce, więc kogo wybrać?
Współpraca z blogerami jak najbardziej zawsze się opłaca. Warto, warto się promować, czy to właśnie w kampaniach płatnych, czy, czy tutaj poprzez właśnie artykuł sponsorowany, czy poprzez wymianę barterową czasami, czy, czy po prostu poprzez wpis gościnny. Te, tego typu forma reklamy, znaczy tak, każdy, każdy bloger ma inny zasięg, każdy bloger ma inną wielkość swojego serwisu, jest mniej bądź bardziej rozpo, rozpoznawalny. Przed podjęciem decyzji o współpracy warto sprawdzić, jakie zasięgi są, jaki bloger ma zasięgi, jak, jak dużo ludzi go obserwuje na mediach społecznościowych, jak duży ma serwis, jak, duży ma, jak dużego ma tego bloga i wtedy podjąć decyzję o, o, o rodzaju współpracy. Bo jest kilka właśnie metod współpracy, czy to artykuł,
Tak, powiem szczerze, tak, ja, ja się z tym spotkałem też ze swoje, ze swojej strony. Jedyne, co mogę tutaj powiedzieć, o, o czym będę jeszcze szerzej mówił w kolejnych odcinkach, teraz tak, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy wielki bloger na drugim końcu Polski z olbrzymim zasięgiem, czy, czy lepiej lokalny? W przypadku food trucków uważam, że lepiej regularne więzi z lokalnymi blogerami, ponieważ zazwyczaj fani lokalnych blogerów są bardziej lojalni, bardziej związani z danym regionem, więc jest szansa, że no, stosunkowo niewielkim kosztem można sobie zwiększyć właśnie szanse na lokalnych gości.
raczej lokalne.
Raz na jakiś czas warto mieć większe nazwisko, artykuł właśnie na takim blogu, bądź też wizytę blogera u siebie, to też zawsze ściąga, ale chyba lepiej warto regionalnie, prawda?
Raczej tak, raczej tak.
Kolejne pytanie od Alalalala Long. Jak często trzeba, powinno się takie płatne kampanie prowadzić? Czy inwestować więcej w sezonie, kiedy jest boom, żeby było jeszcze lepiej, czy raczej więcej wydać na kampanię poza sezonem, żeby gości przyciągnąć?
I to jest kolejne pytanie z serii tych trudnych, bo wszystko zależy od tego, jakim budżetem dysponujemy. To wszystko zawsze w kampaniach płatnych opiera się o budżet. Jeżeli e, mamy odpowiednie ilości środków na to, żeby inwestować w trakcie sezonu, kiedy te, te kampanie są zdecydowanie droższe niż poza sezonem, no to jak najbardziej uruchamiajmy, testujmy, analizujmy dane źródła e, ruchu. Jeżeli nie mamy tego, tego budżetu zbyt wiele, starajmy się puszczać tę kampanię również w sezonie, ale powiedzmy odpowiednio stargetowane, przygotowane, o mniejszym zasięgu i dodatkowo właśnie te kampanie jak poza sezonem, kiedy, kiedy one są zdecydowanie tańsze. I w taki sposób próbujmy.
To znaczy, ja tutaj chętnie uzupełnię, w sensie dodam coś od siebie, mianowicie, no wiadomo, no, restauracje mają swój, swoją falę, jest to gdzieś tam właśnie w sezonie, oczywiście to też w zależności wszystko od, od regionu kraju. Centrum bardziej odżywa po wakacjach, gdzie oczywiście regiony nadmorskie bardziej odżywają w, te, w tych terminach wakacyjnych. Natomiast o czym warto pamiętać, cały czas mamy bezpłatne również formy promocji, które są bezpłatne, wobec czego w momencie, kiedy nie mamy jakiegoś nadmiaru gotówki, warto poświęcić się bezpłatnym formom, formom bardziej, a płatnym, żeby właśnie jak najbardziej zwiększyć sobie szanse w tym sezonie, gdzie tych gości jest najwięcej, najwięcej i największe są szanse na dobre dochody. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Dokładnie. Raczej e, Promować, reklamować, prowadzić kampanie marketingowe powinniśmy cały czas. W zależności właśnie od dyspozycyjności budżetu możemy to robić bezpłatnie bądź płatnie. Jeżeli mamy budżet, inwestujemy w płatne formy reklamy, oczywiście bezpłatne w tym samym czasie również, również działamy. Jeżeli nie mamy budżetu,
Tak, to, to marketing pracuje na naszą firmę cały czas, także nie, nie, nie wolno przerwać i, i nie, cały czas trzeba ludzi bombardować, bo z tego, co słyszałem z, z rozmowy z ostatnim ekspertem, bodajże czterdzieści tysięcy reklam dziennie spada na każdego użytkownika z każdej strony.
dokładnie. Coś, coś właśnie w tych, w tych granicach.
W, w tysiącach na pewno to szło, wobec czego nie wolno dać o sobie zapomnieć. Dobra, widzę, że nie ma już pytań. My się z powolutku z, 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 a jeszcze ala la la long, raz, momencik. A czy można przesadzić z ilością kampanii i reklam, czy akurat w tej branży nie? To jest ciekawe pytanie.
E, ciężkie pytanie. Ciężkie pytanie, bo
I, i, ja uważam, że nie można. To znaczy, chyba że ma się nieograniczony budżet, wówczas rzeczywiście można gości zasypać reklamą, ale
tak, raczej wszystko zależy od tego, od tego, jak te kampanie będziemy targetować, czy nie staniemy się nagle zbyt nachalni dla jednego użytkownika. Bo w momencie,
a faktycznie jak targetujemy kogoś, to faktycznie możemy konkretną osobę zasypać.
jeżeli, jeżeli właśnie kogoś stargetujemy do kilku kampanii i, i codziennie będziemy go bombardować setkami informacji, postów na, na, na nasz temat, możemy po prostu uzyskać odwrotny skutek. Będziemy odstraszać, będziemy po prostu użytkownika od siebie odrzucać, a, a nie będziemy go przyciągać. Więc tutaj zależy od tego, jak będą te kampanie targetowane.
Czy, czy jednak pe- pewien zdroworozsądkowy umiar.
Jak najbardziej.
Okej, więc dajmy jeszcze dziesięć sekund na kolejne pytanie. Jeżeli nie ma, to w takim razie powolutku kończymy. Jeżeli coś jeszcze Państwu przyjdzie do głowy, jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek jeszcze pytania, bądź chcecie się podzielić z nami Waszym doświadczeniem, serdecznie zapraszam do pisania do nas na poniższy adres mailowy. Jednocześnie zachęcam do obejrzenia wszystkich odcinków archiwalnych o promocji wizerunków food trucka i zachęcam do oglądania kolejnych naszych odcinków. Dziękuję mojemu gościowi, dzięki Łukasz za obecność w programie, dzięki wielkie za zadawanie pytań i udział w programie.
Dzięki.
Także wielkie dzięki jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem.